Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić dla Waszego pieska posiłek regeneracyjny, gdyż mój piesek ostatnio trochę choruje, coś z brzuchem. Był weterynarz i doradził mi, jak, jak zrobić dla niego posiłek regeneracyjny, aby odzyskał siły. Tutaj trochę z mlekiem zagrzeję ryżu. Już wcześniej on był zagotowany w garnku. Mamy to przygotowane, zaraz i sięgnę jeszcze po dwa składniki. Pierwszy składnik to właśnie jogurt. Trzeba mu trochę tam dolać. Jest zimny. Dobrze, że tu podgrzewamy, bo lepiej, żeby nasz pies jadł ciepłe jedzonko. O, mam tu taką łyżkę przygotowaną dla niego. Proszę bardzo. Jest i łyżka. O, mieszamy. Tak. I jeszcze musimy dodać kolejny składnik. Jest to cukier. Mówił weterynarz, że, że całą łyżeczkę, ale coś ja czuję, że mu będzie za słodko, to takie trzy czwarte łyżeczki. I mieszam. To jest jogurt, ryż, mleko i cukier, tak jak widzicie. No, bardzo dobrze wymieszałem. I teraz trzeba iść i mu to podać. Widzimy, Tadzik ucieka. Nie, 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 nie. Nie możemy pozwolić, żeby schował się do budy. Tutaj mam dla niego jedzenie. Zaraz go przytrzymam i pokażę wam, jak go karmić. Tylko ja... Nie uciekaj, Tadzio. Nie, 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 nie. Pokażę wam co i jak. O, mamy tego Tadzika. Łapiemy go tak. Trzymamy. Blokujemy kolanami, ale nie przyciskamy go, żeby nie zrobić mu krzywdy, tylko żeby nakarmić. Mamy nasze jedzonko. O. Bierzemy, nabieramy ten ryż. Otwieramy paszczę. O. I wkładamy tak, ale tak, żeby go nie dławić i lekko przytrzymujemy, żeby mógł dolną szczęką ruszać. Żeby mógł szczęką ruszać, no. I połknąć. I tak karmimy go cały czas. O. Musi dużo jeść, żeby odzyskać zdrowie. O, połknął. O. Widzicie, jak ładnie je?
No i tak powoli karmimy go. Tutaj trzeba dać mu chwilę odpocząć, niech przełknie. Także tak wygląda posiłek regeneracyjny dla psa.